Fearless.
Widzowie, witam was na moim najnowszym serwerze Discord. Jest oczywiście ze mną współtwórca, który jest z nami ciągle, czyli Nexis. Halo?
No, jestem, jestem.
No i teraz tak, tutaj y, ogólnie cały serwer Discord jest już skonfigurowany. Tutaj jest moje kilka dni pracy też. Nexis się przyczynił tutaj bardzo też, bardzo się, się do tego przyczynił i link tutaj, tak, link do jego kanału macie oczywiście w opisie oraz do jego Instagrama, tak samo jak i do, ka- do kanału Kokosa.
Też inne osoby.
Mm, link macie tutaj też w opisie. I to są wszyscy, którzy się przyczynili. Ja bardzo was zapraszam na serwer Discord. W opisie macie do, do niego ogólny link. Działa to jest spis rank, komendy dla botów, ogłoszenia z serwera, czaty. Tu- tu- gad- gad- Gadanka dla adminów nie widać. Mm, Tutaj witamy, żegnamy. Tutaj możecie sobie, sobie wybrać kolor, kolor, kolorki, role. G. Tutaj ja mam chłopak. No i co? To, to tyle tak z tej reklamy. Wpadajcie na Discorda. No to co? Siema.
Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.